Cześć!
Cześć, witajcie na kanale Fabryki Słów. Znowu nam się udało. Jest, no prawie.
Czwarty, jak to nagrywamy. To jest sam początek kwietnia.
Ale zanim to obrobimy i wrzucimy. Dokładnie wyrobiłyśmy się przed pierwszą premierą kwietnia.
Idealnie.
I nawet dziś już przyszły egzemplarze, więc możemy Wam pokazać, jak finalnie będzie wyglądała książka, która premierę ma 12 kwietnia. Jest to nasza pierwsza premiera. W sumie to powinnam powiedzieć, że witajcie, robimy zapowiedzi, ale już to jest nieważne.
Piękna. Przecież chyba wszyscy wiedzą, po co tu są, tak?
No właśnie, skoro jak się spotykamy, to jesteśmy tak spotykani.
To jest jedno z tych miejsc, gdzie wszyscy wiedzą, po co przyszli, także...
<laughs> Dokładnie. Nasza pierwsza premiera, drugi tom Andrei Stewart i Tonące Cesarstwa. Pierwszy, właśnie, to jest w ogóle bardzo ciekawe, bo spotkałyśmy się kilka razy z takim waszym odzewem, że gdzieś wam utknęła premiera pierwszego tomu. <laughs> Rysuję i objaśniam. Premiera pierwszego tomu mogła wam umknąć, ponieważ wydawaliśmy ją przed targami książki w Krakowie. I jak wiadomo, wtedy też wydają inni wydawcy tych książek. Jest bardzo, bardzo, bardzo dużo i mogła wam po prostu umknąć. A bardzo szkoda, że wam umknęła, bo książka jest naprawdę fantastyczna.
Więc czas nadgonić, bo warto.
Jest to niesamowity świat, dosyć brutalna magia, ale bardzo, <laughs> dosyć, no tak delikatnie.
Mhm. Bardzo. Tak, tam ludzie giną, ale to tam.
Ja tam zmiękczam zawsze, ale w ogóle całe uniwersum, mnogość wątków, bohaterów, których naprawdę można polubić, można znienawidzić.
Mhm.
Oni nie są tak do końca wszyscy.
Ale za to jak się im kibicuje.
Dokładnie. No i jest Fredko Wydrokotek, o którym mówiłyśmy wam tutaj na tym kanale, bo to jest wspaniała postać.
Mhm. Tak. Był Fredkowy drokotek.
Także nadrabiajcie pierwszy tom, bo naprawdę warto. Jest to wspaniałe high fantasy, które was złapie tak za fraki. 12 kwietnia drugi tom.
I warto.
Premiera. Warto. Warto bardzo, ponieważ pierwszy tom tak naprawdę jest tylko wstępem do tego, co się będzie działo, a dzieje się jeszcze więcej.
Mhm.
Także jeżeli tutaj czuliście jakiś tam zamęt w głowie przy ilości wątków i ilości wydarzeń,
I ciągłe pytanie ale o co chodzi?
dokładnie.
To tu się zaczyna wyjaśniać, o co chodzi.
To tutaj będzie tak i tutaj już też więcej się dzieje i jest akcja i jest to wspaniała seria, a trzeci tom zdaje się Mamy w planach jeszcze w tym roku, ale tego obiecać nie możemy, bo ten plan, wiecie, u nas jesienny plan to jesienne róże.
Pod koniec roku jakoś. To są wszystko święta ruchome niestety.
<laughs> Każda nasza premiera to jest święto ruchome. Nie te przez 3 miesiące. No i tak, to tyle. To jest pierwsza nasza premiera. Ja bardzo polecam. To jest naprawdę świetne fantasy. Czytajcie, bo warto.
Polecam. Ula S.
Polecam. Ja polecam wszystko, ale nie wierzą mi już i tak, więc. Ale co tam, ja kocham, naprawdę. Ta książka mnie w ogóle zaskoczyła na maksa. Ta też zresztą, bo trudno jest nas zaskoczyć, bo my naprawdę dużo.
W tej chwili już tak, jesteśmy zblazowanymi czytaczami, którzy widzieli i czytali już wszystko.
Dużośmy widziały.
Dużośmy widziały, a potem przychodzi ktoś taki albo ktoś taki <laughs> i robi nam zamęt w głowie. To jest, moi drodzy, Zamęt. To jest druga premiera kwietnia, 19 kwietnia dokładnie. Andrzej Pupin to jest debiut. Słucham?
AP.
AP.
Andrzej P.
Kolejny Andrzej i kolejny AP. Tak.
Andrzej już miał po prostu u nas dużo łatwiejszy start, bo jest Andrzejem i jest Andrzejem P.
Tak.
Więc wiecie, musiał do nas trafić. Jakby to było jego przeznaczenie.
Urodził się, żeby trafić do nas.
<laughs> Urodził się.
No. Ale jak już się urodził i dorósł, to machnął sobie książkę. I to jest właśnie ta książka. I jest, słuchaj, no to jest, słuchajcie, coś naprawdę takiego, co robi wrażenie i zostaje na dłużej. Co tu mamy? Przede wszystkim mamy świat, w którym zdarzyło się, mocno oparty na rzeczywistej historii świata i Europy, dwudziestolecie międzywojenne mniej więcej, Europa po Wielkiej Wojnie, po nawale z bolszewikami, ale tutaj autor dodał trzecią apokalipsę, jakby tych pierwszych dwóch było za mało. I w tym świecie ciemność, zjawisko ciemności niejako ożyło i tak mrok, ciemność zamieniła się w mrok. I mrok, jeśli ogarnie człowieka, sprawia, że ten człowiek wariuje. I jeśli nie zdąży, no to po prostu wariuje, potem popada w taką apatię i umiera sobie spokojnie z głodu i pragnienia. Ale niestety, jeśli zdąży, to jakby ogarnia go furia, która powoduje, że morduje wszystko, co znajdzie na swojej drodze, niszczy wszystko, co znajdzie na swojej drodze i ludzie są w stanie na przykład w tym amoku wymordować całą swoją rodzinę, bo ten człowiek nie ma już jakby kontaktu z tym, kim był, kiedy jeszcze był zdrowym, normalnym człowiekiem. No i ta historia, słuchajcie, naprawdę nie bierze jeńców, bo mamy tutaj tę ciemność, którą autor wymyślił. Mamy weterana Wielkiej Wojny, który no, robił rzeczy takie, jakie robili ludzie w czasie Wielkiej Wojny w okopach gdzieś tam pod Verdun.
Generalnie zakładam, że mniej więcej wiecie. Tych, którzy nie do końca wiedzą, odsyłam do ciekawostek historycznych na przykład, że zareklamuję mój ukochany portal, bo czemu nie?
<laughs> No jak? No jak?
Więc zachęcam do zgłębienia tematu, chociaż będzie mroczniej. Tutaj ten mrok rzeczywiście autor przywołał. Do tego mamy świetną zagadkę kryminalną, mamy detektywa, mamy zaginioną...
Tak, bo to w ogóle jest kryminał.
Tak, ale to jest tak jakby... Z jednej strony tak oczywiste, a z drugiej strony tak, powiedzmy, drugorzędne wobec tej budowy świata, że czasami też zapominam o tym powiedzieć.
Wspaniałe.
Tak, to, kochani, to jest kryminał. Mamy detektywa, mamy zaginioną dziewczynę, mamy jakąś rodzinną tajemnicę, jakąś właściwie sektę, tak, która coś robi i w jakimś celu działa. I to się troszkę rozjaśni, o ile w przypadku tej książki można powiedzieć, że coś się troszkę rozjaśni.
Może to rozjaśni.
W każdym razie, słuchajcie, zachęcam. Naprawdę takiej historii jeszcze nie czytałam. Jest to świetne, jest znakomicie napisane i jestem absolutną wielbicielką poczucia humoru autora. I jest to, słuchajcie, moje ukochane poczucie humoru, czyli żart z kamienną twarzą.
<laughs> Wspaniałe.
Uwielbiam, uwielbiam. Jest naprawdę wspaniały.
To prawda. Taki będzie jeszcze audiobook, na pewno będzie fantastycznie, fantastycznie przeczytany, więc zachęcamy.
Oj, będzie.
Zachęcamy bardzo. Drugą... Idziemy dalej.
Idziemy dalej, tak, bo już się nagadałam.
Drugą premierą tego samego dnia, bo 19 kwietnia będzie drugi tom Kagawy. Jest to książka dla troszkę innych czytelników, bo już pierwszy tom pewnie znacie, wiecie, jak wygląda świat, jak wygląda konstrukcja świata, jak wygląda magia. Jeżeli pokochaliście pierwszy tom Kitsune, to absolutnie musicie sięgnąć po drugi, bo drugi...
No bo się nie dowiecie, co się dalej dzieje z bohaterami, proste.
<laughs> Dokładnie. A drugi tom zaczyna się dokładnie w tym miejscu, gdzie skończył się pierwszy. Także macie jakby bezpośrednią kontynuację. Nie możecie zacząć czytać książki, jeżeli nie znacie pierwszego tomu.
Bo nic nie zrozumiecie.
Wiemy, że przypadł wam do gustu ten świat i ci bohaterowie, ten drugi tom po prostu musicie przeczytać. Bardzo dużo czerpie autorka z mitologii japońskiej, więc jeżeli jesteście fanami, to też must read po prostu. Kitsune, cóż mogę powiedzieć więcej? Jest to książka, przez którą się tak naprawdę płynie. Od samego początku, jak przeczytacie pierwsze dwa zdania, to później już nie możecie jej odłożyć, musicie przeczytać. Jest świetnie napisana, doskonale przetłumaczona przez Grzegorza Komerskiego. Pozdrawiamy, kochamy. I tyle. Sięgnijcie, bo naprawdę warto. Jeżeli nie czytaliście pierwszego tomu, to taram! Pierwszy tom wygląda tak. Więc koniecznie. Koniecznie, koniecznie.
Jest to, my traktujemy tę książkę dla jakby fantastykę dla troszeczkę młodszego odbiorcy, ale nie sugerujcie się tym, bo mieliśmy w sumie bardzo fajny feedback od naszych takich czytelników od 100 lat. Są tacy starzy jak my. I oni też, im też podobała się ta książka. Także nie bójcie się, sięgajcie. To jest po prostu fantasy osadzone w klimacie i w mitologii japońskiej. Świetna książka, seria.
Więc jeśli skończył wam się Arkady Saulski i oczekujecie na kolejny tom, to w międzyczasie można sobie łyknąć.
O, tak. Tak, dokładnie tak. I ostatnia nasza premiera, muszę zerknąć, 24 kwietnia, musiałam zobaczyć na ściągę, to jest <laughs>
<laughs> Tak. Historia odciętej głowy. I nie, to nie jest żart. <laughs>
Kelkate znacie już z serii o Reskinie. Tutaj mamy zupełnie nowy świat, zupełnie nowy bohater.
Pamiętacie, Conan, Aragon i Sheldon w jednym.
Sheldon Cooper. Zupełnie nowy świat, zupełnie nowe uniwersum, zupełnie nowi bohaterowie. Pierwszy tom nowego cyklu. Wchodzi się tak samo miękko jak w Reskina. Humor sytuacyjny myślę, że jest bardzo podobny.
Ale na początku odcinają gościowi głowę, jakby czy ktoś słyszał, co ja mówiłam.
Tak. <laughs> Ale on nadal jest super bohaterem. Ogólnie, żeby was zachęcić, to tak, wiadomo, fantasy, bohater musi iść, uratować świat i tak dalej. Tylko że
Ale to jest taka trochę komedia omyłek w kwestii tego bohatera.
tak, bo <laughs> problem pojawia się wtedy, kiedy jakby bohater ginie w pierwszej scenie i co potem.
Tak, tak. No głupio wyszło. Głupio wyszło.
No głupio, bo miał uratować świat, więc jakby hej, no.
A wziął i zginął, dał się zabić.
Także jeżeli pokochaliście Kelkate za Reskina, to absolutnie koniecznie i absolutnie koniecznie i się powtarzam, bo jest to fajne. Po prostu fajnie się czyta. Dla mnie to jest taka fajna książka, którą się czyta i się nie chce odłożyć i czyta się hop i już.
No ja nie mogłam, wiesz, ja jestem niewolnicą wizualizacji i mam bardzo czuły węch, jak nie przymierzając, wiecie, który bohater. I dla mnie jakby perspektywa niesienia tej odciętej głowy w tym worku, po tym upale, <laughs> po prostu, Jezu, jak można?
No to Kelkate udowadnia, że można.
Że można.
Że można. Czytajcie. Ogólnie książka będzie fajnie też wydana, troszeczkę inaczej niż zwykliśmy. Będą też barwione brzegi, więc coś dla okładkowych srok. Myślę, że też ona ma w ogóle bardzo mały próg wejścia w fantasy, więc dla osób, które w ogóle nie czytają fantasy albo nie czytały, ale by chciały zacząć, brakiem doświadczenia, ale chciałyby zacząć, to to jest świetna książka na start.
Mhm. Brak im doświadczenia. Usunęliśmy Disneya, usunęliśmy.
Tak, już nie ma istnienia. No dobrze, to by było. A nie, to jeszcze nie tyle, bo jeszcze mamy niespodziankę, ponieważ pod koniec kwietnia, dokładnie patrzę na ściągę 26 około, tak nie strzelajmy, święto ruchome, jeżeli się uda, planujemy dodruki wszystkich czterech części pierwszych Kronik Mroku, Kelkate.
Święto ruchome.
Także pod koniec kwietnia będziecie mogli kupić Powiernika Mieczy, Królestwo Obłędu, Legendy Ann oraz Królestwa i Chaos. Tak, by w maju móc czytać dalej.
Idealnie na majówkę.
Dla wszystkich.
Majówka z Reskinem.
Tak, no właśnie, idealne, żeby nadrobić.
Dobry koncept.
Fajna jest ta seria, skończyła nam się i tak przez chwilkę jej nie było rzeczywiście, dlatego pisaliście, płakaliście, że gdzie jest Reskin? No więc będzie. Tak, i teraz pytania od publiczności, ale nie było dużo pytań. Pamiętajcie, że jeżeli macie pytania do nas, do naszego zespołu, w ogóle jakiekolwiek pytania o cokolwiek, takie cokolwiek, może my odpowiemy na...
Tylko nie odpowiemy na każde pytanie, ale nie gwarantujemy, że to będzie jakaś taka merytoryczna odpowiedź, tak? No jeśli zapytacie nas o sens życia, no to powiemy o panie, gdybyśmy my same wiedziały.
Nie, tak, czy fajnie być skrybą, czy nie fajnie?
Tak.
<laughs> Tak, odpowiemy wam na każde pytanie, jak nie będziemy potrafiły odpowiedzieć, no to wtedy powiemy, że było takie pytanie, ale nie potrafimy powiedzieć. Pytań było kilka, było pytanie o Breta, znów. Tak, Bret będzie w czerwcu. Premierę planujemy, niebawem będziemy ogłaszać okładkę, niebawem też zapowiemy. Trwają prace, tłumaczenie już jest tak, nie, już redakcja, więc tak, i jeszcze do tego, o no, jest cudowna, jest cudowna, na dniach ogłosimy okładkę.
No. Ale jak zobaczycie okładkę, to <laughs> kapcie wam spadną.
Trwają prace i miałam powiedzieć jeszcze, że Brett będzie gościem tegorocznego Pyrkonu, także fajna okazja do tego, żeby kupić nowy tom i przyjechać na Pyrkon, zdobyć autograf. Tak. I co dalej? Kiedy kolejny Wirion? <laughs> To jest dobre pytanie, bo w styczniu był <laughs> w styczniu albo za rok, bo wiecie, my wydajemy książkę, potem autor ma chwilkę przerwy i pisze nową.
Tradycyjnie w styczniu, no.
Oczywiście, kiedy wydawaliśmy poprzedniego Wiriona, czyli Wirion Kreftem, który wyszedł w styczniu, to autor już był w trakcie, dokładnie ten, to autor już był w trakcie następnego Wiriona, ale wiadomo, trzeba mu dać czas prawdopodobnie do wakacji, koło czerwca, lipca, gdzieś tam dostajemy najczęściej gotowy tekst.
Ten.
Potem jest nasza praca, żeby wam dowieść taczkę w styczniu. Więc będziemy się starali, żeby nowy Wirion był w styczniu albo na początku roku po prostu.
No słuchajcie, prawda jest taka, że my i autor pracujemy wspólnymi siłami przez jakiś rok, czasami półtora, po to, żebyście wy sobie potem tę książkę łyknęli w 2 dni.
W jeden wieczór.
Albo w jeden wieczór. Także to nie do końca jest tak, że my za wolno pracujemy, po prostu wy za szybko czytacie.
<laughs> Musicie dawkować przyjemność.
No zacznijcie to jakoś reglamentować.
I ostatni temat był poruszony z Mercedes Thompson.
Co ty tu napisałaś?
Wyjaśnienie Mercedes są moje hieroglify. Mercedes Thompson, wyjaśnienie, bo ktoś zadał pytanie o dodruki i o to, że są niedostępne jakieś tomy. Wyjaśniamy.
Serię o Mercedes Thompson utrzymywaliśmy na rynku przez jakieś tam 10, 15, więcej, 15 lat. Stale, stale dodrukowywaliśmy i ona gdzieś tam cały czas była. Natomiast w pewnym momencie kończy się licencja na wydawanie pewnych tytułów i nie przedłużamy niektórych licencji z racji tego, że one już się nabyły, wy mieliście dużo czasu, żeby to przeczytać i wiemy, że ciągle pojawiają się nowi czytelnicy, ale w pewnych sytuacjach trzeba pozwolić odejść licencjom i my pozwalamy odejść licencjom. Także jak tutaj się skończyły poszczególne tomy, to my oczywiście będziemy wydawać Mercy dalej, bo jakby ona ma cały czas czytelników, którzy są z nią od samego początku i chcą poznać kolejne przygody. Z tym, że no tutaj, jeżeli chodzi o dodruki, to w tej chwili nie planujemy. Pokończyły się licencje, musicie szukać książek w drugim obiegu, w małych księgarniach, bo czasami jest tak, że mała księgarnia ma 5 na półce, tak?
W drugim obiegu.
Albo jakiś zapomniany Empik na przykład. Także tak. To mam nadzieję, że temat jakoś przybliżyłam. Wiem, że odpowiedź nie jest <laughs> satysfakcjonująca, ale cóż mamy zrobić?
Ale wydajemy tyle innych książek, że niestety no nie da się zjeść każdego kawałka tortu.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Próbujemy, naprawdę próbujemy, ale czasami się nie da.
<laughs> Próbujemy, dokładnie. Jeszcze pieczemy pączki. No dobrze, to nawet całkiem spoko poszło. Nie wiem, na którą premierę czekacie najbardziej. Napiszcie nam w komentarzach, którą będziecie czytać w pierwszej kolejności, czy w kolejności wydawania. <laughs> Prawdopodobnie tak. My polecamy Wam wszystkie nasze kwietniowe nowości, bo to jest naprawdę sztos. Każda <laughs> z tych książek naprawdę przyniesie Wam ogrom radości.
Ale bierzcie Pupina.
Na różnych poziomach.
Z wyjątkiem Pupina.
<laughs> To nie, tak, przyniesie Wam dużo przemyśleń i goryczy.
I goryczy. I lęków. Nowych lęków. Tak, coś wspaniałego.
Bierzcie, czytajcie Pupina.
Polecam, Magda M.
No dobrze, to tyle. Dzięki, tyle od nas i w ogóle subskrybujcie nasz kanał, bo to zawsze zapominamy powiedzieć. Zadawajcie pytania pod tym filmem, byśmy w następnym miały o czym mówić. I żegnamy się.
Tyle.
Pa!